Pewnie widziałeś już nasze projekcje na najważniejszych budynkach w Warszawie. Zadajemy na nich pytania, które pewnie ty też sobie zadajesz. Czy klimat wygra wybory? Czy tu, w Polsce, nadal będzie rządził węgiel? Klimat. Mam jedno pytanie. W ramach tej akcji aktywistki i aktywiści Akcji Demokracji zapraszali na spotkanie kilkadziesiąt kandydatów i kandydatek, żeby zadać im jedno ważne pytanie. Czy w obliczu nadciągającej katastrofy klimatycznej Polska powinna jak najszybciej odejść od wydobywania i spalania węgla? Kilkanaście osób odpowiedziało na nasze zaproszenie i udzieliło nam odpowiedzi. Znajdziesz je poniżej na filmach. Znalazły się na tych filmach tak ważne osoby jak pani Małgorzata Kidawa-Błońska, pan Jakub Stefaniak, rzecznik Polskiego Stronnictwa Ludowego, czy lider partii Razem Adrian Zandberg. Ale oprócz tych ważnych postaci ze świata politycznego mamy również osoby, o których być może nie słyszałeś, a które będą stanowić przyszłość polskiej polityki. Monikę Rosę z Katowic, Macieja Koniecznego z Katowic czy Franka Sterczewskiego z Poznania. Niestety, na zaproszenie aktywistów i aktywistek Akcji Demokracji nie odpowiedziała żadna kandydatka ani żaden kandydat z Komitetu Wyborczego Prawa i Sprawiedliwości. Chcesz zagłosować za klimatem? Obejrzyj poniższe filmy. Zastanów się, na kogo chcesz głosować. Chrońmy klimat, chrońmy Polskę, zagłosuj na przyszłość. Chcesz zagłosować za klimatem? Obejrzyj poniższe filmy. Zastanów się, na kogo chcesz głosować. Chrońmy klimat, chrońmy Polskę, zagłosuj na przyszłość.